Jestem z zamożnej rodziny. Mój ojciec zarabia około dwudziestu pięciu tysięcy miesięcznie. Jest menadżerem wysokiego szczebla w korpo, ale... Gdy miałem dwanaście lat, u mojej matki ujawniła się ostra schizofrenia i trafiła do szpitala psychiatrycznego, gdzie przebywa do dzisiaj. Gdy miałem piętnaście lat, mój ojciec miał nową kobietę, która miała już wtedy kilka lat młodszą ode mnie córkę. Jak miałem szesnaście, siedemnaście lat, to ta kobieta mieszkała już ze mną, moim ojcem, swoją córką z poprzedniego związku oraz małym dzieckiem, które w międzyczasie zrobił z nią mój ojciec. Macochy nienawidziłem od samego początku, zresztą z wzajemnością. Po jakimś roku wspólnego mieszkania konflikt między mną a macochą i jej córką eskalował już do fazy regularnego Mortal Kombat w domu, gdy ojciec był w pracy, wliczając cepy na mordę, kopnięcia z wyskoku a la Karate Kid, napierdalanie się meblami, czasem ganiałem siostrę z grabiami po ogródku, czasem siostra mnie trzymała Nelsonem, a macocha napierdalała z plaskuna. Byli psychologowie, interwencje policji, kurator sądowy i inne papieże na kiju. Raz macocha powiedziała mi, że jestem popierdolony jak moja matka, to prawie ją udusiłem, już straciła przytomność. Na szczęście lub nieszczęście ojciec akurat wrócił do domu i mnie odciągnął i zamknął w piwnicy. Jak skończyłem osiemnaście lat, to ukradłem ojcu osiem tysięcy złotych z biurka i wyjechałem do Wielkiej Brytanii. Wybiegając z domu, rzucąc macosze serdecznego chuja w dupę i sprzedając siostrze taką lampę na pizdę, że wyleciała na taras razem z drzwiami balkonowymi. W Wielkiej Brytanii za pozostałe mi po kupnie biletu autokarowego, dwadzieścia pięć godzin jazdy z Januszami jadącymi na truskawkę najlepsze, siedem i pół tysiąca wydałem na opłacenie pokoju na dwa miesiące, a poza tym jakieś gówno typu zwiedzanie, browary i hehehuany, bo myślałem, że szybko znajdę pracę. Z pracą była cały czas chujnia. Pracowałem dwa tygodnie przy cateringu na czarno, po czym zostałem z dnia na dzień wyjebany bez słowa wyjaśnienia czy zapłaty. Po miesiącu nie miałem już prawie hajsu, zacząłem podpierdalać jedzenie i środki czystości współlokatorom. Trwało to do czasu, aż jedna współlokatorka, Słowaczka, nasłała na mnie swojego chłopaka i jego kolegów, którzy wpadli mi w nocy do pokoju i spuścili w pierdol za notoryczne kradzieże pasty do zębów i chleba z majonezem. Super sprawiedliwość, kurwo. Z obitą mordą szukanie pracy szło jeszcze gorzej. Potem zacząłem kraść trochę w sklepach, głównie warzywa i owoce, które stały na zewnątrz małych sklepów, bo w środku się bałem, a Hindusi i Arabowie, którzy takie sklepy prowadzą, zwykle trzymają pod ladą pały i się nie pierdolą w dzwonienie na policję, bo niewielka szkodliwość społeczna czynu. Zbierałem też po osiedlach wózki ze sklepów. W, w, w Zjednoczonym Królestwie w chuj osób sobie jedzie takim wózkiem pod dom, a potem go wypierdala na ulicę, wciąż z monetą jednego funta w środku, i rozpierdalałem te urządzenia, w których są monety. Zadawałem się też trochę z wagabundami grającymi na gitarach czy wyczyniającymi inne sztuki na Camden Town i Covent Garden. Jak mieli danego dnia dobry zarobek, to postawili kanapkę z Subwaya i browar. Wolałem jednak z nimi za dużo nie siedzieć, bo tam był i krak, i heroina, i ogólnie droga prosto na dno. Przez kilka dni robiłem też za pomocnika naganiacza do burdeli w okolicach o, e, Euston Road, ale z racji braku mydła i dezodorantu nie brudziłem zaufania ludzi, a tam płacili prowizję od klienta, więc czasami sześć godzin namawiałem różnych mirków na sranie. Nawet sobie kurwa nie zdajecie sprawy, jakie to jest upokarzające, i dostawałem za to piętnaście funtów, więc rzuciłem w pizdu. W jednej z polskich gazet w Zjednoczonym Królestwie znalazłem ogłoszenie, że szukają ludzi do pracy w rolnictwie przy zbieraniu broku, sto pięćdziesiąt mil od Londynu. Zadzwoniłem i powiedzieli, że potrzebują w chuj pracowników i mogę przyjeżdżać nawet następnego dnia. W tym momencie szczerze marzyłem już, żeby stać się jednym z tych Januszy, z których śmiałem się w duchu w autokarze do Londynu. Na drogę zapierdoliłem z domu tyle jedzenia i ogólnie wszystkiego, ile się dało, w tym mini odtwarzacz D V D Słowaczki. Kiedyś były takie z ekranikami, jak jeszcze nie było tabletów, starocioty pamiętają. Który wymieniłem na czterdzieści funtów Carlosa z Urugwaju, który mi sprzedawał zielsko na początku mojej kariery na Wyspach Brytyjskich, a który to nie miał zwyczaju zadawania zbędnych pytań. Te czterdzieści funtów wydałem na nawpierdalanie się zawsze czasy w Burger Kingu oraz bilet autokarowy do większej miejscowości koło domniemanej lokalizacji farmy Broku, skąd według Google Maps miałem jeszcze dziesięć mil do tejże farmy. Moje stopy stanęły na peronie zacnego dworca autokarowego w Sleaford około północy. Jeszcze prawie zebrałem w pierdol, bo jedyną rozrywką kwiatu młodzieży angielskiej ze Sleaford jest przesiadywanie w okolicach dworca autobusowego, picie sajderów i szukanie okazji, żeby komuś dojebać. Następnie szedłem prawie cztery godziny z buta, niosąc cały swój dobytek, na który składał się plecak z ciuchami, zarzucona na ramiona i głowę kołdra oraz siatki z Tesco pełnej jedzenia zajebanego Słowaczce i innym współlokatorom. Jeszcze w Sleaford jeden Seba mnie gonił i na mnie pluł ku uciesze innych czawsów i czawianek, angielski odpowiednik sebostwa kibolstwa, a ja objuczony uciekałem i próbowałem unikać śliny, gdy słyszałem charakterystyczne charknięcie. W tej kołdrze i z tobołami musiałem wtedy wyglądać jak buka z muminków, bo kołdra była fioletowa. Tylko poruszałem się szybciej, uskakiwałem na boki i w przeciwieństwie do buki krzyczałem Leave me alone, mate! I don't want trouble! Na farmę doszedłem ledwo żywy koło czwartej w nocy. Szczere pole, tylko kilka budynków. Żadnego ciecia, wszystko pozamykane. Zimno było jak ja pierdolę, a ja byłem na skraju wycieńczenia fizycznego i psychicznego i stwierdziłem, że albo się prześpię w cieple, albo się po prostu położę i umrę. A szkoda mi było umierać, jak już jutro ma być praca, plus mam tyle jedzenia. Znalazłem w końcu jakieś uchylone okno w baraku i wpierdoliłem się przez nie do pokoju, gdzie stał stół do ping-ponga, pod którym się skuliłem i zasnąłem. Jak wstałem rano, to spierdoliłem przez to samo okno, znalazłem coś w stylu recepcji i powiedziałem, że dzwoniłem w sprawie pracy. Grażyna, dziewięćdziesiąt procent ludzi tam to byli Polacy, od razu zaczęła mnie opierdalać. Co ty sobie myślisz? Szkolenie już od pół godziny trwa, pierwszy dzień jest spóźniony, no ładnie się zaczyna, biegiem na salę. I mnie wygnała na jakąś salę. Wpadam tam zziajany, ciągle dzierżąc plecak na plecach, reklamówki z wiktuałami w rękach i kołdrę na głowie. Jak wszedłem i drzwi za mną trzasnęły, to na sali zapadła przeraźliwa cisza, a ze stu twarzy zwróciło się na mnie.
Nie były to zwykłe twarze. Starsi Anoni pamiętają twarze tych ludzi z małych polskich miejscowości, którzy najszybciej pospierdalali z Polski, jak tylko otworzyły się granice, bo tutaj nie trzymało ich zupełnie nic. Twarze poznaczone biedą początku lat dziewięćdziesiątych, które widziały zamknięcie P G R-u, jedynej w powiecie fabryki, utrzymywanie się w sześć osób z renty babki i wegetowanie w te sześć osób w jednym czy dwóch pokojach. Twarze, które wbite są w podłogę, gdy obok przechodzi szef, ale gotowe zapierdolić bliźniego za tygodniówkę czy wagon przemyconych z Polski szlugów. To właśnie mieli być moi nowi współpracownicy. Zaczęli po chwili burczeć pod nosami jak Grażyna z recepcji, tak jakby zjebanie mnie za spóźnienie miało im poprawić notowania u kierownika. Jakaś kobieta kazała mi usiąść i kontynuowała swój wykład po polsku na temat stosunków pracy panujących na farmie. Jednym z istotnych jego elementów była wiadomość, że ci, co jeszcze u nich nie pracowali, to przez pierwsze trzy miesiące będą mieli z wynagrodzenia potrącane koszty szkolenia, czyli do ręki będzie się dostawać z trzy i pół funta. Ja podniosłem rękę i powiedziałem, że bynajmniej w Polsce koszty szkoleń ponoszą pracodawcy, a prowadząca kobieta odparła, żebym w takim razie jechał do Polski, co spotkało się z rechotem przyszłych współpracowników. Potem był koniec wykładu, ale nikt jeszcze nic nie powiedział o umowach, więc znowu się wyrwałem z pytaniem, kiedy umowy podpisujemy? Wtedy jakiś Miras, widocznie pomocnik tej kobiety od wykładu, bo też był w koszuli, zrobił się cały czerwony i zaczął drzeć mordę, że jak się nie podoba bez umowy, to natychmiast mam wypierdalać, bo mnie chłopaki na kopach wyniosą. Wtedy mnie kurwa wziął honor, wziąłem plecak na plecy, kołdrę na łeb, siatki w ręce i wyszedłem, czując na sobie spojrzenie stu przedstawicieli lumpen proletariatu. Wyszedłem z budynków farmy, jestem w polu, w kieszeni kilkanaście funtów, nawet na autokar nie starczy. Więc siadłem sobie koło drogi, zacząłem wpierdalać jakieś pulpety ze słoika i ryczeć jak ja pierdolę, bo już mnie wszelka nadzieja opuściła i tęskniłem za matką i ojcem i mi się przypomniało, jak byłem młodszy i byliśmy zajebiście szczęśliwą rodziną. A wtedy to nawet nie mieliśmy zbytnio hajsu, bo dopiero później ojciec zrobił burzliwą karierę, ale jeździliśmy na Mazury na wakacje w sierpniu, a właśnie był sierpień. Jak to się wszystko tak spierdoliło. Zeżarłem pulpety, rozłożyłem kołdrę w polu i poszedłem spać. Jak się obudziłem, to czułem dziwnie i myślałem, że już mi po prostu z tego wszystkiego odjebało, bo czułem taką trudną do wytłumaczenia ulgę, że gorzej to już kurwa nie będzie i właściwie to mi wszystko jedno. Może pójdę znaleźć tego typa, co na mnie pluł i go potłuczonym słoikiem zaszlachtuję na oczach tych jego koleżków i piętnaście lat będę sobie leżał w jakimś angielskim więzieniu i żarł pulpety czy co tam dadzą. Może pójdę do schroniska dla bezdomnych. Wszystko mi jedno. Osiągnąłem stan nirwany pełnego wyjebania.
Zacząłem iść z powrotem do tego jebanego Sleaford. Nagle zatrzymuje się koło mnie stary Land Rover i jakiś dziadek się pyta, czy mnie nie podrzucić, bo do Sleaford to jeszcze kilka ładnych mil. Mówię, że pewnie. No i jedziemy z dziadkiem, on się pyta, co ja odpierdalam w szczerym polu z kołdrą na głowie. To mu opowiedziałem, że z pracą się zjebało, a on powiedział, że wie, o co chodzi, bo w jego latach osiemdziesiątych Thatcherowa wypierdoliła z fabryki i stanie w Sleaford, żeby mi podstawić obiad. Miał jechać dalej nad morze, gdzie mieszka, a pod Sleaford był u znajomego. Przy obiedzie pogadaliśmy więcej i powiedziałem o serii nieszczęść, jaka mnie w ostatnich tygodniach spotkała. On się ulitował jeszcze bardziej i powiedział, że jak z robotą chujowo, to mogę z nim jechać, bo u niego trzeba trochę w ogródku porobić i tak dalej. Jeść i spać będę miał gdzie, no i chociaż przez kilka dni sobie kilka funtów zarobię. Ja no to, że zajebiście jadę z nim. Nazwy tej miejscowości już nie podam, bo stalk za mocno. Dziadek, nazwijmy go Richard, mieszkał ze swoją żoną, typową angielską bunią, która mi przynosiła herbatę i biszkopty, jak przerzucałem kompost i ciągle mówiła, żebym sobie odpoczął. Przez jakiś tydzień zrobiłem przy ich domu wszystko, co się dało. Nawet płot mi kazali pomalować, chociaż widać było, że niedawno malowany, żebym sobie jeszcze trochę zarobił. Byli zajebiście w porządku. Jadłem codziennie do syta, spałem w czystej pościeli, et cetera. Jak u nich już naprawdę nic nie było do roboty, to Richard pozwonił i powiedział, że jego bratanek potrzebuje podobnej pomocy handymana, jak w U K nazywają takich nisko wykwalifikowanych mirków od wszystkiego jak ja. Przeniosłem się więc do tego bratanka, który miał duży dom, dużo hajsu, żonę spoko jak ta babcia od Richarda, tylko młodszą, bo on też był młodszy w średnim wieku. Ich syn wyjechał na doktorat czy tam magisterkę do U S A i dostałem pokój po nim. Tego bratanka nazwijmy James. U Jamesa pracowałem jak u Richarda, tylko mnie nawet bardziej polubił, bo jedną z tych prac było odmalowywanie jego żaglówki, a ja z ojcem sporo pływałem, jak byłem młodszy na tych Mazurach, o których wspominałem. Więc sobie pogadaliśmy o żeglowaniu, a jak się skończyła robota przy jego domu, to mi zaproponował, że w biurze jego firmy też jest kilka rzeczy do zrobienia. Raz jak skręcałem jakieś szafki, to jedna angielska grażynka zaczęła narzekać, że jej komputer jej zamienia Y na Z. To jej nacisnąłem kontrol Shift i w ten sposób zostałem pełnoprawnym pracownikiem tej firmy, posiadającym umowę o pracę na okres trzech miesięcy, specjalizującym się we wszystkim od resetowania komputerów po bieganie z listami na pocztę. Pracowałem tam aż do kwietnia. Mieszkałem u Jamesa, w weekendy mnie zabierał do pubu, w domu sobie wieczorami oglądaliśmy mecze i fajnie wtedy było. W międzyczasie w okolicach Bożego Narodzenia dostałem maila od ojca, który wcześniej pisał tylko es em esy. Żyjesz? Tak. Bo moje pożegnanie z jego nową rodziną przelało czarę goryczy, która napełniała się przez ponad dwa lata. Więc w te święta dostałem uber długiego maila, w którym ojciec się po prostu rozkleił i opisywał ze swojej perspektywy wszystko od moich narodzin przez chorobę matki po jego nowy związek i mój wyjazd oraz jak się po nim czuł. Ja się wtedy też zupełnie rozkleiłem i James dał mi nawet dzień wolnego z roboty, bo znał już trochę moją sytuację.
Cały dzień czytałem maila od nowa i od nowa i beczałem jak dziecko. Od tego czasu z ojcem stosunki miałem znowu bardzo dobre jak kiedyś, ale nie chciałem jeszcze wracać do domu, bo nie wytrzymałbym z macochą i znowu byłyby inby. A wiedziałem, że kurwa jebana, bo kurwa jebana, ale ojciec z nią jest szczęśliwy i nie chciałem mu tego rozjebać. W kwietniu ojciec zadzwonił, że z macochą się wszystko rozjebało, jest znowu w ciąży, ale tym razem nie z nim, hehe. Wykurwiła ze swoją curuchną i bobasem z naszego domu i ojciec został sam i nie mógł się pozbierać. Ja wtedy stwierdziłem, że już dłużej na obczyźnie nie wytrzymam, chociaż u Jamesa było zajebiście i wracam w tej sytuacji do Polski. James mi dał pełne błogosławieństwo, a jego żona to aż się poryczała, jak usłyszała, że się zjednoczę z ojcem w końcu, bo dla niej to było jak zajebista telenowela. Wróciłem do Polszy, zapisałem się na robienie kupy z dupy do kibla, mieszkałem z ojcem, czasami się odzywałem do Jamesa i jego żony, co słychać, było zajebiście. Po półtora roku James mi napisał, że firma, którą prowadzi jego ziomeczek, otwiera oddział w Warszawie, bo chcą się rozwijać w Europie Środkowo-Wschodniej i szuka kogoś do pracy i pytał o mnie, bo Polish guy with fragile family situation to już był mem wśród wszystkich jego znajomych. Jak jeszcze defekowałem, to robiłem tam na ćwierć etatu. Jak skończyłem robienie kupy z dupy do kibla, to do tej pory robię na cały.